Cześć! Czy zdarzyło się komuś, nie wiem, podczas spaceru po mieście albo jak się ogląda zdjęcia z podróży, zatrzymać się i pomyśleć, kurczę, dlaczego ten budynek wygląda jak starożytna świątynia, a tamten obok jak jakiś średniowieczny zamek, a przecież powstały chyba w podobnym czasie?
No właśnie, to jest świetne pytanie.
To fascynujące, prawda? Dlatego dzisiaj, zabierzemy się za architekturę pierwszej połowy XIX wieku. To był naprawdę niezwykły okres, wiesz, czas wielkich przemian, rewolucja przemysłowa szła pełną parą, ale jednocześnie architekci jakoś tak z ogromnym zapałem patrzyli wstecz. Szukali inspiracji w przeszłości.
Dokładnie.
I naszym celem dzisiaj jest po prostu wspólnie zrozumieć, jakie style były wtedy w Europie modne, dlaczego akurat takie, no i jak to się przekładało na konkretne budowle, które zresztą do dziś możemy podziwiać. Postaramy się to wyjaśnić krok po kroku, wiesz, tak prosto jak na dobrej lekcji.
Super.
No dobrze, to zacznijmy od początku XIX wieku. Wyobraźmy sobie Europę, dopiero co skończyły się te burzliwe czasy rewolucji francuskiej i wojny napoleońskie. Jaki styl mógł wtedy dominować?
No, wydaje mi się, że ludzie potrzebowali czegoś, co symbolizuje jakiś porządek, stabilność.
I dokładnie tak było. Na scenie, można powiedzieć, królował wtedy klasycyzm. To styl, który czerpał pełnymi garściami ze wzorców starożytnej Grecji i Rzymu. Pomyślmy kolumny, symetryczne fasady, te trójkątne frontony nad wejściem, kopuły.
Takie bardzo uporządkowane.
Tak, a dlaczego akurat antyk? Bo on się kojarzył z ideałami oświecenia, rozumem, harmonią, doskonałymi proporcjami, no po prostu ładem. Wiesz, po tym całym rewolucyjnym chaosie te wartości były bardzo w cenie. Architektura klasycystyczna była często monumentalna, taka poważna, miała budzić respekt.
Mhm. Idealnie nadawała się do wznoszenia ważnych gmachów publicznych. Siedzib władz, sądów, uniwersytetów, ale też kościołów czy pałaców. Miała podkreślać trwałość i powagę tych instytucji, które się w nich mieściły.
Czyli taki, można powiedzieć, architektoniczny komunikat. Tu panuje porządek i rozsądek, tak?
Coś w tym stylu, tak.
Dobrym przykładem, który to chyba świetnie ilustruje, jest Sobór Kazański w Petersburgu. Jak spojrzymy na zdjęcie numer 1, zwłaszcza na tę ogromną półokrągłą kolumnadę, która tak obejmuje plac przed wejściem, no to od razu widzieć nawiązanie do Rzymu.
Zdecydowanie. On powstał w latach 1801-1811, czyli idealnie wpisuje się w ten początkowy okres.
Zdecydowanie. Architekt Andrzej Woronichin, on się wyraźnie inspirował Bazyliką Świętego Piotra w Rzymie. Ta monumentalna kolumnada, potężna kopuła nad centrum, to wszystko miało świadczyć o potędze i ambicjach Imperium Rosyjskiego.
Aha. Ta budowla powstała za czasów cara Aleksandra I, I miała być nie tylko miejscem kultu, ale też, wiesz, pomnikiem zwycięstwa nad Napoleonem. Co prawda ta wojna z 1812 roku była trochę później, ale już wcześniej Rosja pozycjonowała się jako taki ważny gracz na europejskiej scenie.
Rozumiem.
I klasycyzm był tu po prostu idealnym narzędziem do wyrażenia tych imperialnych aspiracji, właśnie przez odwołanie do potęgi starożytnego Rzymu.
Okej, czyli klasycyzm jako symbol ładu i potęgi. Ale mówiłyśmy, że XIX wiek to czas zmian. Czy ten taki klasycystyczny porządek utrzymał się długo jako jedyna opcja?
No właśnie nie do końca. Równolegle, a z czasem coraz silniej zaczął się rozwijać inny nurt, który nazywamy historyzmem. I to jest bardzo ciekawe zjawisko. Architekci trochę tak jakby znudzeni tą klasyczną powagą, a może szukający czegoś bardziej emocjonalnego, czy może bardziej narodowego.
Czegoś innego.
Tak, zaczęli się rozglądać za inspiracjami w całej historii architektury. Nie tylko w antyku, ale też, a może przede wszystkim w średniowieczu. Pojawiła się fascynacja gotykiem, stylem romańskim.
Historyzm, czyli sięganie do historii. Brzmi logicznie, ale jak to konkretnie wyglądało? Czy to było po prostu kopiowanie starych budynków, jeden do jednego?
Nie tyle kopiowanie, co raczej naśladowanie, odtwarzanie pewnych form, a często ich taka swobodna interpretacja i łączenie. Dlatego mówimy o neostyłach, czyli nowych wersjach starych stylów.
Aha, neo, czyli nowy.
Tak, mamy więc neogotyk, neoromanizm, ale też kontynuację tej fascynacji antykiem w formie neoklasycyzmu, a później pojawił się też neorenesans czy neobarok. Pomyślmy, jaka nagle różnorodność wkroczyła do miast.
No rzeczywiście.
Dający rzymską świątynię i pałac wyglądający jak zamek z czasów rycerzy. Skąd ta zmiana? No, było to związane z duchem romantyzmu epoki, która ceniła uczucia, tajemniczość, indywidualizm, a także interesowała się przeszłością, legendami, folklorem.
Mhm.
Poza tym w XIX wieku bardzo silne stały się ruchy narodowe. Wiele narodów szukało swoich korzeni, swojej tożsamości i często odnajdywało je właśnie w sztuce i architekturze minionych wieków, zwłaszcza średniowiecza, które uznawano za okres kształtowania się tych narodów.
Mhm. To ciekawe, jak nastroje społeczne i polityczne odbijają się w architekturze. Mówiłeś o neoklasycyzmie jako takiej kontynuacji w ramach historyzmu. Mamy jakiś przykład?
Oczywiście.
Spójrzmy na przykład na Kościół Świętej Magdaleny w Paryżu. Mamy go na zdjęciu numer 4. Patrząc na niego, no można by przysiąść, że to jest autentyczna rzymska świątynia, która została jakoś przeniesiona w czasie.
Rzeczywiście tak wygląda.
Potężne kolumny w porządku korynckim otaczające całą budowlę, monumentalna, prosta bryła, trójkątny fronton z rzeźbami, wygląda niezwykle dostojnie i klasycznie, ale uwaga, pracę nad nim zakończono dopiero w 1842 roku.
Dopiero wtedy?
Tak, jego historia jest zresztą bardzo burzliwa.
O, to brzmi intrygująco. Co w niej takiego niezwykłego?
No więc pierwotnie, jeszcze w XVIII wieku, to miał być kościół. Potem, w czasach rewolucji, planowano tam różne funkcje publiczne, aż wreszcie Napoleon Bonaparte w 1806 roku zarządził, że ma to być świątynia chwały, Temple de la Gloire, poświęcona jego wielkiej armii.
Świątynia chwały? Armii? W takim budynku?
Tak, wyobraźmy sobie budynek wzorowany na antycznych świątyniach jako pomnik nowoczesnych XIX-wiecznych zwycięstw militarnych. To doskonale pokazuje, jak neoklasycyzm, chociaż czerpał z antyku, służył bardzo współczesnym celom politycznym, wręcz propagandowym. Miał wyrażać potęgę cesarstwa Napoleona.
Niesamowite.
Ostatecznie, po upadku Napoleona, budynek wrócił do swojej pierwotnej funkcji i został konsekrowany jako kościół pod wezwaniem świętej Marii Magdaleny. Ale jego forma pozostała takim świadectwem tych imperialnych ambicji.
Kurczę, niesamowite, jak jeden budynek może opowiedzieć tyle historii. Ale historyzm to nie tylko powrót do antyku. Wspomniałeś o średniowieczu, o neogotyku. Jak to wyglądało w praktyce?
Neogotyk był niezwykle popularny, zwłaszcza w Anglii i krajach niemieckich. Zamiast tej harmonii i symetrii klasycyzmu oferował strzelistość, bogactwo detali, taki trochę tajemniczy nastrój. Pomyślmy o ostrołukowych oknach, wysokich wieżach, przyporach, witrażach.
Tak, od razu inne skojarzenia.
Tak, to wszystko kojarzyło się z czasami rycerzy, zamków, katedr, z epoką uznawaną za bardziej duchową, romantyczną, a w niektórych krajach za rdzenie narodową. Świetnym przykładem jest zamek w Babelsbergu pod Berlinem, widoczny na zdjęciu numer 2. Zbudowany między 1835 a 1849 rokiem jako letnia rezydencja dla pruskiego księcia Wilhelma, który później został cesarzem Niemiec.
Patrząc na ten zamek, no od razu widać inspirację średniowieczem. Ma taką nieregularną bryłę, wieże o różnych kształtach, blanki na murach, czyli te charakterystyczne zęby na szczycie murów obronnych, ostrołukowe okna. Wygląda trochę jak zamek z bajki albo ilustracji do powieści historycznej.
Dokładnie o to chodziło. Miał być malowniczy, romantyczny, budzić skojarzenia z chwalebną przeszłością.
Wiesz, w czasach dynamicznych zmian rewolucji przemysłowej, która przekształcała krajobraz i społeczeństwo, taki powrót do idealizowanej przeszłości dawał poczucie zakorzenienia, stabilności.
Mhm, rozumiem.
Neogotyk był też często postrzegany jako styl bardziej chrześcijański niż ten pogański w swoich korzeniach klasycyzm, co miało znaczenie w niektórych kręgach. Był też wyrazem dumy narodowej, zwłaszcza w Niemczech, gdzie gotyk uważano za styl germański, w przeciwieństwie do romańskiego klasycyzmu.
Czyli wybór stylu to nie była tylko kwestia estetyki, ładne czy nieładne, ale też manifestowania pewnych wartości, tożsamości. A czy ten neogotyk stosowano tylko do zamków i kościołów?
Ależ skąd? I to jest kolejna fascynująca rzecz w XIX wieku. Te historyczne kostiumy zaczęto zakładać na zupełnie nowe typy budynków, które powstawały dzięki rozwojowi techniki i zmianom społecznym. Weźmy na przykład dworce kolejowe.
Dworce kolejowe?
Tak, kolej to przecież symbol nowoczesności, postępu, rewolucji przemysłowej. A jednak wiele dworców z tego okresu wygląda jak pałace lub właśnie gotyckie zamki.
To brzmi jak paradoks. Taka nowoczesna funkcja w starym opakowaniu.
W pewnym sensie tak. Spójrzmy na budynek dworca głównego we Wrocławiu. Mamy go na zdjęciu numer 5. Zbudowany w latach 1855-1857, a więc już w drugiej połowie wieku, ale idealnie pokazuje tę tendencję. Jego styl nawiązuje do angielskiego gotyku Tudorów, ceglane mury, charakterystyczne wykusze, wieżyczki. To jest ogromny, reprezentacyjny gmach.
No właśnie, dlaczego wybrano taki styl dla budynku, który służył podróżnym przybywającym pociągami? Czy chciano jakoś oswoić tę nową, może trochę przerażającą technologię, jaką była kolej? Ubrać ją w takie znajome, historyczne szaty?
To jest jedna z interpretacji. Być może chodziło o nadanie dworcowi jako takiej nowej bramie miasta odpowiedniej rangi i powagi. Wpisanie go w historyczną tkankę miejską. Może też o stworzenie przyjemniejszego, bardziej domowego wrażenia dla podróżnych w porównaniu do takiej czysto użytkowej hali.
Mhm.
Ale co ciekawe, za tą historyzującą fasadą kryły się często bardzo nowoczesne rozwiązania konstrukcyjne. W przypadku dworca we Wrocławiu hala peronowa była przekryta imponującą konstrukcją z żeliwa i szkła, materiałów i technologii typowych dla rewolucji przemysłowej. Widać to trochę na zdjęciu hali.
Czyli mamy tu do czynienia z takim trochę kamuflażem. Nowoczesna konstrukcja ukryta pod historycznym płaszczem.
Można tak powiedzieć. I to prowadzi nas do kolejnego ważnego aspektu architektury XIX wieku, pojawienia się i coraz szerszego zastosowania nowych materiałów i technologii.
Rewolucja przemysłowa dostarczyła budownictwu żeliwo, a później stal, produkowane na masową skalę.
Czyli coś zupełnie nowego.
Tak. Te materiały miały ogromną wytrzymałość, pozwalały na tworzenie lżejszych, bardziej ażurowych konstrukcji, przekrywanie dużych rozpiętości bez konieczności stosowania masywnych murów czy kolumn, jak to było w przeszłości.
Gdzie jeszcze możemy zobaczyć takie połączenie nowej technologii i historycznego stylu? Myślę o czymś naprawdę spektakularnym.
Idealnym przykładem, chociaż ukończonym nieco później, bo w 1894 roku, ale doskonale ilustrującym te XIX-wieczne tendencje, jest słynny Tower Bridge w Londynie. Chyba każdy kojarzy ten most, na zdjęciu numer 3 go widać. Dwie potężne wieże połączone u góry kładkami dla pieszych, a na dole te podnoszone przęsła zwodzone, które umożliwiają przepływanie dużych statków po Tamizie.
No tak, niesamowita konstrukcja.
Z konstrukcyjnego punktu widzenia to jest majstersztyk inżynierii końca XIX wieku.
Podnoszony most tej wielkości musiał być ogromnym wyzwaniem inżynierskim.
Ogromnym. Most ma wewnętrzny stalowy szkielet, który dźwiga całą konstrukcję i mieści ten skomplikowany mechanizm podnoszenia przęseł. Pierwotnie ten mechanizm był napędzany hydraulicznie, a wodę pod ciśnieniem pompowały maszyny parowe.
Maszyny parowe, czyli super nowoczesna technologia jak na tamte czasy.
Tak.
Ale jak ten most wygląda z zewnątrz? Czy widzimy ten stalowy szkielet?
Nie, zupełnie nie. Te wieże są obłożone kamieniem, mają dachy, okienka, różne detale. Wyglądają trochę jak fragmenty jakiegoś zamku, czyli znowu neogotyk.
Dokładnie. Całą tę nowoczesną, stalową konstrukcję starannie ubraną w neogotycki kostium z granitu i kamienia portlandzkiego.
Dlaczego?
Głównie po to, aby most harmonizował wizualnie z pobliską historyczną twierdzą Tower of London.
Aha, czyli żeby pasował do otoczenia. Tak. Uznano, że taka surowa, stalowa konstrukcja byłaby w tym miejscu po prostu nieestetyczna. To jest klasyczny przykład tego, co nazywamy kamuflażem stylistycznym. Ukrywania nowoczesnej inżynierii pod płaszczem historyzującego stylu. To pokazuje pewien dualizm tej epoki. Z jednej strony zachwyt nad nowymi możliwościami technicznymi, ale jednocześnie silne przywiązanie do tradycyjnych form estetycznych i historycznych skojarzeń.
To naprawdę fascynujące, jak te dwie tendencje, takie patrzenie w przyszłość przez technologię i w przeszłość przez styl, splatały się ze sobą w jednym budynku czy moście. Spróbujmy teraz zebrać te wszystkie informacje. Co najważniejszego powinniśmy zapamiętać o architekturze pierwszej połowy XIX wieku, no, przygotowując się na przykład do jakiegoś sprawdzianu?
Jasne. Myślę, że warto zapamiętać kilka kluczowych punktów. Taka, wiesz, pigułka wiedzy.
Super.
Po pierwsze, dominacja klasycyzmu na początku. Pamiętajmy, że na starcie XIX wieku głównym stylem był klasycyzm, nawiązujący do starożytnej Grecji i Rzymu.
Cenił harmonię, porządek, symetrię, monumentalizm. Był idealny dla ważnych gmachów publicznych. No, ten przykład Soboru Kazańskiego w Petersburgu z jego wielką kolumnadą jest świetny.
Okej.
Po drugie, narodzenie i rozwój historyzmu. Mniej więcej w tym samym czasie pojawił się historyzm, czyli czerpanie inspiracji ze stylów minionych epok. To nie był jeden styl, ale cała paleta neostylów. W pierwszej połowie XIX wieku najważniejsze były, powiedzmy, neoklasycyzm, czyli kontynuacja fascynacji antykiem, ale już jako taki świadomy wybór historyczny.
Tak.
Przykład. Kościół Świętej Magdaleny w Paryżu, ten wyglądający jak rzymska świątynia.
Mhm.
I neogotyk, czyli naśladowanie stylu gotyckiego ze średniowiecza, popularne zwłaszcza w Anglii i Niemczech. Kojarzony z romantyzmem, przeszłością narodową. No i ten zamek w Babelsbergu jest dobrym przykładem.
Jasne.
Po trzecie, nowe materiały i technologie. To jest wiek rewolucji przemysłowej. W budownictwie zaczęto coraz śmielej stosować żeliwo, a potem stal. To pozwalało na tworzenie nowych konstrukcji, na przykład wielkich, przeszklonych hal dworcowych, jak we Wrocławiu, czy mostów o skomplikowanych mechanizmach, jak Tower Bridge.
Okej, nowe materiały.
Po czwarte, kamuflaż stylistyczny. To jest bardzo charakterystyczne dla tej epoki łączenie nowoczesnej konstrukcji, na przykład stalowego szkieletu, z historyzującą fasadą, neogotycką, neorenesansową itd. Nowoczesne wnętrzności ukrywano pod tradycyjnym kostiumem. Przykłady. Tower Bridge, ale też ten wspomniany dworzec we Wrocławiu.
Rozumiem, ukrywanie nowoczesności.
I po piąte, różnorodność funkcji. Te historyczne style stosowano do przeróżnych budynków, nie tylko pałaców i kościołów jak dawniej, ale też do zupełnie nowych obiektów, jak właśnie dworce kolejowe, muzea, biblioteki, a nawet, co ciekawe, fabryki.
Świetne podsumowanie. Czyli klasycyzm, potem historyzm z tymi neostylami, głównie neoklasycyzm i neogotyk, nowe materiały jak żelazo i stal, często ukrywane pod historyczną fasadą, no i stosowanie tych stylów do najróżniejszych budynków. Widać wyraźnie, że była to epoka takiej, rozmowy z przeszłością, próby odnalezienia się w tym szybko zmieniającym się świecie przez odwołania do historii.
Tak.
Ale jednocześnie te nowe materiały i technologie już nieuchronnie pchały architekturę w zupełnie nowym kierunku.
Dokładnie. Ten historyzm był w pewnym sensie takim ostatnim wielkim spojrzeniem wstecz przed nadejściem modernizmu, który miał odrzucić to całe historyczne naśladownictwo na rzecz zupełnie nowych form wynikających z funkcji, konstrukcji i ducha nowoczesności. Ale to już jest historia na zupełnie inną opowieść.
Zdecydowanie.
A na koniec może taka myśl do refleksji. Kiedy dzisiaj patrzymy na współczesną architekturę wokół nas, czy ona również w jakiś sposób odzwierciedla nasze czasy?
Czy my też prowadzimy jakiś dialog z przeszłością, czy raczej skupiamy się na innowacji, technologii, może ekologii? Co przyszłe pokolenia odczytają z budynków, które my dzisiaj wznosimy?
To bardzo dobre pytanie. Warto się nad tym zastanowić, rozglądając się po własnej okolicy. Dziękujemy za tę wspólną podróż przez architekturę pierwszej połowy XIX wieku i to wszystko w tym omówieniu.